Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku Cities Skylines. Mamy co prawda teraz problemy w mieście, także od tego zaczniemy dzisiejszy odcinek. No niestety zaczniemy od problemów. Jak widzicie, małe przygotowania tutaj już są w moim mieście. No, coś, o czym oczywiście zapomniałem, jest to woda. Przeniosłem sobie troszeczkę moją farmę słoneczną, ponieważ musiałem zrobić taką małą relokację całego tego obiektu, bo będziemy tutaj robić straszne rzeczy. Straszne rzeczy typu przebudowa. Także prąd jest na szczęście w całym mieście jeszcze. Nawet jeżeli tam to nie działało, to mamy w zupełności wystarczającą ilość prądu. Będziemy musieli przebudować sobie całe to skrzyżowanie. Jak widzicie, poprowadziłem tutaj jeden zjazd, który co prawda troszeczkę odciążył ten ruch, ale mimo wszystko korki dalej się tworzą. Będziemy musieli zlikwidować sobie troszeczkę rzeczy. Dlatego też prawdopodobnie wyburzymy sobie cały ten teren, który tutaj mamy dostępny. Mam pytanie, czy to działa w ten sposób? Tak, działa w ten sposób. Zlikwidujemy sobie budynki tutaj dodatkowe, które powstawiałem, czyli te parkingi, inne pierdoły. To sobie też zlikwidujemy, ponieważ nie będzie nam tutaj potrzebne, a i tak będziemy musieli te usunąć. I teraz jak my tego wszystkiego się stąd pozbędziemy w miarę szybko? Bardzo łatwo. Jednym kliknięciem kasujemy strefy. Oczywiście te strefy sobie też musimy tu odznaczyć, żeby nam się tutaj ludzie nie zaczęli budować. I będziemy musieli sobie wyburzyć cały ten teren tutaj, który tu oczywiście mamy. Dlatego też zaznaczymy sobie nodes, zlikwidujemy co mamy zlikwidować, czyli wszystkie drogi, które mamy tutaj po prostu w pobliżu. Dlaczego tak robimy? Ponieważ już mamy wybrane nowe skrzyżowanie, które tutaj będzie. Za chwilkę Wam je zademonstruję. Oczywiście będziemy musieli sobie to jakoś ładnie cały ten teren tutaj dostosować, żeby to w miarę dobrze wyglądało. Oczywiście zlikwidujemy też drzewa, które będą nam tylko przeszkadzać póki co. Później oczywiście dostawimy nowe, swoje własne, prywatne drzewka. Także to sobie zlikwidujemy. A nową rzeczą, którą tu będziemy budować, tu chwilkę może klikniemy sobie tu już normalnie. Nową rzeczą, którą tu będziemy budować, będzie to skrzyżowanie Eye of Vortex. Jest to gigantyczne skrzyżowanie i oczywiście musimy zlikwidować nawet ten kawałeczek tej drogi. No nic, mówi się mu trudno. Póki co na razie nie uruchamiamy czasu. Jak widzicie, odcięliśmy praktycznie cały dojazd, jak jest tylko możliwy w naszym mieście między strefami. Także troszeczkę lipa. Będziemy musieli sobie zlikwidować nawet troszeczkę więcej naszej autostrady. Na szczęście nie za dużo. Tutaj sobie jeszcze dwa kawałeczki w razie czego zlikwidujemy. Ale dzięki temu tego się obawiałem. Tego się naprawdę obawiałem. Ten teren tak na serio jest aż tak krzywy. Jak dla mnie ten teren jest całkowicie płaski. Dlaczego ty mi to gro robisz? No nic, postaramy się to jakoś wyrównać. Tutaj mamy narzędzie do wyrównywania terenu.
Także zobaczymy, co tu się uda zrobić i jak go się uda wyrównać. Także miejmy nadzieję, że nie będzie jakichś większych problemów. No niestety. Bywa. Jak to się powiększało? Plusem się powiększało. Świetnie. Powinno to troszeczkę lepiej teraz tu działać. Także wyrównamy sobie cały ten teren. Nie chcę go likwidować. Nie chcę go tu za bardzo przerabiać, bo wtedy się złe rzeczy będą działy. Ale jeżeli będziemy musieli, no to no niestety zrobimy sobie tutaj małe cięcie i mister będzie się bawił. Chciałbym to umieścić w miarę w tym miejscu, ale no niestety jest dalej strome zbocze. Czy jeżeli będę chciał to umieścić tutaj, będę musiał zlikwidować troszeczkę rzeczy. Będę musiał zlikwidować tę drogę. Spróbujemy zlikwidować. Zobaczymy, czy wtedy się będzie dało coś tutaj umieścić. Wiem, że strasznie dużo stref tutaj mi poznika, ale jeżeli to ma mi po prostu ułatwić budowanie, to byłbym szczęśliwy. No gronie bądź wredna. W żadnym miejscu tutaj nigdzie nic. O, Jesus. To nic, spróbujemy sobie to ułatwić troszeczkę. Czy jeżeli pomaluję ten teren na gravel, czy to będzie troszeczkę bardziej przejrzyste dla mnie? Nope, ani troszeczkę nie będzie to przejrzyste. Także zmarnowaliśmy pewnie kupę pieniędzy na to. Ale to nic. Tutaj mamy... Jak to działa? Oh no. <laughs> Oh no! Tego na pewno nie chcieliśmy tutaj użyć. Na szczęście Ctrl Z tutaj działa bardzo, bardzo dobrze. Postaramy się ten teren wyrównać. Ja wiem, że tu jest gdzieś opcja, żeby to ładnie wszystko wyrównać, tylko nie pamiętam, w którym miejscu i jak to działa. Z jednej strony mamy też tutaj kopanie dziur i wyrównywanie terenu. To jest na pewno do pogłębienia. To się zgodzę. Pięknie. To jest do podnoszenia też terenu. Dlatego im dłużej trzymamy, tym większy teren możemy sobie tu wybudować. No ta dziura to niestety to było szaleństwo trochę. Także teraz prawym przyciskiem myszy tutaj jeżdżę po tym terenie i staram się go jakoś wygładzić, tylko nie wiem, jaki to ma wpływ ogólnie na ten teren. Chyba żadnego. Ewentualnie zawsze możemy spróbować użyć tego cholerstwa. Nie wiem, czy to coś robi. Jest dobrze. Będzie troszeczkę podniesiony teren tutaj, co prawda, ale jeżeli dzięki temu będziemy mogli sobie tutaj postawić to nasze skrzyżowanie, to będzie super. Także jak widzicie, troszeczkę szalonych zmian będzie w naszym terenie.
To sobie później wyrównamy. O tym się nie przejmujmy. Jeżeli tylko Vortex będzie w stanie tutaj się wybudować, to ja już jestem szczęśliwym człowiekiem. Ale z tego co widzę, nie jest. Jak to może być zbyt strome zbocze? Jak? Czy ktoś mi to może wytłumaczyć? Dobrze, użyjemy sobie teraz wygładzania terenu. Pięknie. I teraz spróbujemy go jeszcze raz postawić. Ech, nie da. Boże Gro, kocham cię, dziękuję. Postawiliśmy w końcu to zakichane skrzyżowanie. Zajęło nam to tylko raptem 7 minut z likwidacją terenu. Jest troszeczkę pofalowane to wszystko, ale nie wnikamy. To prawdopodobnie jest ukształtowane przez ten nasz teren w ten sposób, ale no, jeżeli tak działa, to tak działa, trudno się mówi. Będziemy musieli sobie rozwiązać ten problem tutaj. Prawdopodobnie jakieś skrzyżowanie sobie tu rypniemy. Myślę, że tutaj będzie w zupełności wystarczalne. Ewentualnie zobaczymy. Zobaczymy. Jeżeli to chcemy tutaj dobudować, powinno to działać. Oczywiście zrobimy sobie tutaj jedno połączenie i tutaj sobie ułatwimy troszeczkę życie, ponieważ musimy sobie zrobić w ten sposób połączenie i musimy sobie zrobić w ten sposób połączenie. A jak my to teraz załatwimy, żeby to dobrze działało? Zamienimy sobie to w ten sposób. I tutaj sobie też zamienimy te drogi i w sumie będziemy musieli je zlikwidować. To nic. Zrobimy tak. Tutaj małe wyjście. I tutaj będzie mały wjazd. Czy możemy to zaprojektować w ten sposób? Możemy. Świetnie. Dlaczego tak zrobiłem? Zaraz wszystko wam wyjaśnię, ponieważ tutaj za chwilkę będziemy odwracać te wszystkie drogi, które tutaj wybudowaliśmy. Także tutaj będzie odwrócona droga i tutaj będzie też odwrócona droga. Tu jest dobrze i tutaj też jest dobrze. Ponieważ tu mamy wjazd, wyjazd i to powinno nam troszeczkę ułatwić życie. I teraz sobie musimy tutaj ułatwić życie, wprowadzając tutaj wjazdy i wyjazdy. Tylko że wcześniej mieliśmy tutaj połączenie z naszą strefą przemysłową. I dla strefy przemysłowej prawdopodobnie tutaj zrobimy specjalny wyjazd, żeby to się nam wszystko tutaj nie mieszało. Tutaj sobie oczywiście zamienimy te drogi i postaramy się to jakoś poprowadzić w miarę logicznie do centrum. Tutaj i teraz podniesiemy to do góry. Pięknie. I teraz jeżeli chcielibyśmy wybudować tutaj zjazd, idealnie. Działa. Działa tak jak chcę nawet. Wiem, że wygląda to źle, wiem, że wygląda to dziwnie, ale uwierzcie, będzie się to raczej sprawdzało. Tutaj oczywiście zrobimy sobie autostradę.
To jeszcze będzie musiało przejść generalny remont i generalne próby przebudowy tego wszystkiego. Także prawdopodobnie tym się będę zajmował. <laughs> Tym się będę zajmował poza odcinkami. Także nie denerwujcie się, nie zostawię tego, żeby wyglądało brzydko, ponieważ chcę, żeby to miasto było naprawdę ładne. A to nie wygląda za ładnie. To oczywiście będzie do przeróbki. I ludzie tutaj właśnie piszą, że tutaj mógłbym zrobić to mini rondo. W sumie też byłoby niegłupie rozwiązanie. To mini rondo mamy w sumie tuż obok. To wcale mini rondo takie nie jest. Można byłoby zlikwidować te przejazdy. Zobaczymy. W sumie można byłoby to tutaj też wstawić. Zlikwidujemy sobie ten odcinek autostrady. Zaraz go przebudujemy całkowicie. Wstawimy sobie to mini rondo. Także jak widzicie, dzisiejszy odcinek polega na przebudowaniu wszystkiego, co mamy dostępne. Wstawimy sobie to mini rondo. Dostawimy sobie moje autostrady oczywiście. A tak zapomniałem, że tutaj takie dziwne rzeczy się dzieją i trzeba zlikwidować zjazdy. Także zlikwidujemy zjazdy. Pięknie. I tutaj możemy sobie zrobić piękne, ładne połączenie równiutko. I tutaj też będzie ładnie. I teraz musimy oczywiście dodać nasze zjazdy. Tutaj sobie dodamy drogę. Tutaj sobie dodamy tą drogę szaloną. Będzie się tutaj łączyć. I tu zrobimy połączenie numer 2. Jeżeli będą potrzebować, będą mogli sobie tędy przejechać. Nie powinno być większych problemów. Tutaj na szczęście chyba odciążymy ten cały ruch, ale oczywiście musimy dodać te zjazdy. Tu będzie jeden zjazd, tu będzie jeden wyjazd, tu będzie jeden zjazd i tu będzie i jeden wyjazd. No, działa, ok. Odpalmy sobie symulację. Zobaczmy, jak wszystkie samochody się tutaj przemieszczą. Oczywiście ciężarówki, które się tam wcześniej znajdowały, będą musiały troszeczkę pokombinować. Gro, czy ty mi się właśnie zwiesiłaś? Chyba tak. Czy porobię jakieś własne zjazdy i dodam do workshopu? Raczej Cinek nie będę tego dodawał do workshopu. Jest naprawdę cała masa świetnych rzeczy. No halo, co jest? Co się stało? Moja gra postanowiła przestać działać.
To się zrobił problem w takim wypadku. Prawdopodobnie będę musiał zrestartować teraz grę. Hej, jak widzicie, wróciliśmy do populacji 21 700 obywateli. To się właśnie stało po crashu, który nastąpił dosłownie przed chwilą, czyli to, co widzieliście przed sekundą na ekranie. Wróciliśmy do punktu wyjściowego, czyli do poprzedniego odcinku, gdzie zaczynałem sobie live'a i zaczynałem sobie rozbudowę. I prawdopodobnie będę musiał to wszystko odbudować. Będę starał się odbudować to w miarę w ten sam sposób, jak było poprzednio, ale no niestety raczej nie będzie się dało, także prawdopodobnie w chwili, gdy to teraz oglądacie, ja to już odbudowałem i jestem już troszeczkę do przodu. Zrobię jakiegoś live'a po prostu sobie w nocy. Na chwilę obecną, tak jak teraz to mówię, ten live już odbył się, także nie szukajcie teraz żadnego live'a, gdy oglądacie odcinek, bo go zapewne nie ma. Będę musiał sobie to wszystko przebudować sam podczas live'a, na spokojnie, bez nagrywania odcinku. I widzimy się chyba w kolejnych. Wybaczcie, że tak się stało, ale no niestety bywa. Ale wiecie mniej więcej, jakie są plany, wiecie, czego się spodziewać, także no bywa, zdarza się. Ech, szlag. <laughs> Jestem zły i to strasznie, ponieważ przez to cholerstwo stały się rzeczy straszne i będę musiał to wszystko przebudować od nowa, także widzimy się w kolejnych odcinkach. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia wszystkim. Bye bye.